Z tym cyborgiem i jego przynależnością do drużyn, czy to Młodych Tytanów, czy Tytanów, czy Ligi Sprawiedliwości, to wyjaśnienie jest, ale jest też trochę debilne. Otóż postać Vicka Stone'a, w sensie cyborga, została stworzona w 1980 roku przez Wolfmana i Pereza i praktycznie od razu został on zwerbowany przez Raven do składu Teen Titans. I tak w sumie pozostawało przez jakieś 3 dekady. Wprawdzie oczywiście Tytani spotykali się z Ligą Sprawiedliwości przy okazji różnych eventów, ale formalnie Vic nie był członkiem Ligi Sprawiedliwości. W 2011 nastąpił Flashpoint, czyli taki reboot uniwersum komiksowego DC. No i wtedy stwierdzili, jak już grzebią, a z tego, co widzieliśmy ostatnio w kinie, to ludzie lubią oglądać innych ludzi, którzy są pokryci metalem, a my w sumie nie mamy nikogo takiego w Lidze Sprawiedliwości, więc chyba by się przydał. A jednocześnie mamy też Cyborga, więc w historii Justice League Origins dopowiadamy sobie retcon pierwszego spotkania Ligi Sprawiedliwości, który jest 5 lat w przeszłości. No i tam dowiadujemy się, że A. Vic Stone był od zawsze członkiem założycielem Ligi Sprawiedliwości oraz B. Nigdy w tej rzeczywistości nie był członkiem Młodych Tytanów. Generalny odbiór całego New 52 był nie najlepszy i wcześniej czy później DC zaczęło się tak raczkiem wycofywać, z punktem kulminacyjnym w postaci inicjatywy DC Odrodzenie, kiedy nagle postacie zaczęły między sobą rozmawiać i okazywało się, że niektórzy pamiętają te rzeczy, które się stały przed 2011, a tak w ogóle to to wszystko zamieszał doktor Manhattan, to edytorzy DC nie mieli z tym nic wspólnego. Więc na dzień dzisiejszy, w zależności gdzie traficie, to możecie usłyszeć, że on w przeszłości był członkiem tamtej drużyny, czy tamtych drużyn, licząc jeszcze Titans, a czasami pojawia się tylko w Lidze Sprawiedliwości. W konsekwencji, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju adaptacje, czy to animowane, czy filmowe, no to pytanie brzmi, z czego czerpał, jeżeli chodzi o materiał źródłowy, dany twórca. No bo jeżeli ktoś sięga do klasyków sprzed 2011, no to naturalnym jest pojawienie się Vicka Stone'a w okolicy Tytanów. Z drugiej strony we wszystkich komiksach 10 lat wstecz on jest po prostu członkiem Justice League, tak jak w Justice League filmowym. A jak już mieszamy, to po co się ograniczać? Do Doom Patrolu też go możemy wsadzić. W końcu tam od zawsze był koleś, który jest robotem, więc to w zasadzie to samo.